Osiemdziesiąt dziewięć. Pojedynek. Po odjeździe Mercedes hrabia de Monte Cristo popadł w mroczną zadumę. Jego myśli zatrzymały się, a energia omdlała, jak omdlewa ciało po największym wysiłku. I tak to, mówił sam do siebie, lampa i świece pełgały coraz słabiej, służba niecierpliwie oczekiwała w przedpokoju. I tak to długo wznoszony i postawiony z takim mozołem gmach zawalił się pod jednym uderzeniem, pod jednym słowem, jednym dmuchnięciem. I cóż, ja, który wierzyłem w siebie, który byłem tak z siebie dumny, który czułem się taki mały w lochach zamku If, a który wzniosłem się później tak wysoko, jutro mam się obrócić w garstkę prochu. Ech, nie boję się śmierci, bo unicestwienie życia jest przecież odpoczynkiem, do którego dąży wszystko, za którym tęskni każda najmarniejsza istota. To przecież ów spokój materii, za którym tyle lat wzdychałem, który chciałem osiągnąć głodem, nim Faria stanął w moim więzieniu. Czymże jest śmierć? To jeden krok głębiej w spokój, a może i w ciszę. Nie, nie żałuję życia. Żałuję, że nic nie będzie z moich zamiarów, które tak długo i pracowicie obmyślałem. Myślałem, że opatrzność je wspiera, ale nie, jest im przeciwna. A zatem Bóg nie chciał, aby się spełniły. Ciężar, który dźwignąłem, ważył niemal tyle, co świat. Zdawało mi się, że doniosę go do celu. Ale okazało się, że brak mi na to sił. Będę go musiał zostawić w połowie drogi. O, czyżbym znów miał się stać fatalistą? Ja, który po czternastu latach rozpaczy i dziesięciu latach nadziei nauczyłem się wierzyć w opatrzność. I to wszystko, Boże mój, dlatego, że moje serce, które uważałem za martwe, było tylko odrętwiałe. Wszystko dlatego, że się zbudziło, że zabiło, że ustąpiłem, bo głos kobiety obudził we mnie cierpienie. A jednak, ciągnął hrabia, zagłębiając się w myślach nad tym, co przyniesie mu owo straszliwe jutro, na które zgodziła się Mercedes. A jednak to niemożliwe, aby ta kobieta o tak szlachetnej duszy zgodziła się, powodowana egoizmem, abym zginął ja, pełen energii i woli życia. To niemożliwe, żeby posunęła ją do tego miłość, albo raczej jakieś macierzyńskie obłąkanie. Są cnoty, które, gdy doprowadzić je do przesady, stają się zbrodnią. Nie, na pewno chce urządzić jakąś patetyczną scenę, rzuci się między szpady i to, co tutaj było wzniosłe, tam będzie tylko śmieszne.
I na policzki hrabiego wystąpił rumieniec dumy. Śmieszne, powtórzył. I ta śmieszność spadnie na mnie? Ja, wystawiony na śmiech. Ech, to już wolę umrzeć. I wyolbrzymiając tak tragiczne wydarzenie, jakie miało nastąpić następnego dnia, a na które sam się skazał, przyrzekając Mercedes, że daruje życie jej synowi, powiedział wreszcie do siebie: głupota, głupota, głupota. To głupota, taka szlachetność. Wystawianie się bezczynnie na kulę tego chłopaka. Przecież on nigdy nie uwierzy, że to było samobójstwo. A jednak ze względu na mój honor i pamięć po mnie, Boże, powiedz, że to niezwykła próżność, ale usprawiedliwiona duma. Świat musi się dowiedzieć, że z własnej i nieprzymuszonej woli wstrzymałem własne potężne ramię, które już wznosiłem do ciosu i że skierowałem je przeciw samemu sobie. Musi tak być. I tak uczynię. Chwytając pióro, wyjął ze skrytki w sekretarzyku jakiś papier. Był to testament, który sporządził po przyjeździe do Paryża i dopisał u dołu notkę, która wyjaśniłaby najmniej domyślnym ludziom, jaka spotkała go śmierć. Boże, czynię to, powiedział wznosząc oczy do nieba, tak ze względu na Twoją chwałę, jak i na moją. Od dziesięciu lat poczytywałem się za wysłannika Twojej zemsty. Niech ci nędznicy, Morcerf, Danglars i Villefort nie wyobrażają sobie, że to przypadek uwolnił ich od wroga. Przeciwnie, niech się dowiedzą, że opatrzność, która już wydała na nich wyrok, zrezygnowała z wykonania go tylko dzięki sile mojej woli. Niech wiedzą, że kara, której umknęli na tym świecie, czeka ich na tamtym. Niech wiedzą, że wymienili czas na wieczność. Gdy tak przechodził z jednej ponurej myśli do drugiej, to mary, jakie dopadają człowieka zbudzonego ze snu przez cierpienie, świt rozświetlił szyby i rozjaśnił niebieskawą kartkę papieru, na której hrabia skreślił uzasadnienie wyroków opatrzności. Była piąta rano. Nagle do jego uszu doleciał jakiś szmer. Wydało mu się, jakby ktoś stłumił westchnienie. Odwrócił się, rozejrzał. Nie było nikogo. Ale szmer powtórzył się i był na tyle wyraźny, że hrabia nabierał pewności. Wstał i ostrożnie otworzył drzwi salonu. Na fotelu spała Heidi. Ręce zwisały bezwładnie, śliczna główka odchyliła się jej w tył. Postawiła fotel przy samych drzwiach, aby nie mógł jej nie zobaczyć wychodząc, ale wśród tego nużącego czuwania zaskoczył ją sen, tak potężny u młodych ludzi.
Skrzypnięcie drzwi nie wyrwało jej ze snu. Monte Cristo spojrzał na nią ciepło, ale i ze smutkiem. Ona pamiętała, że ma syna, rzekł. A ja zapomniałem, że mam córkę. I potrząsnął głową przygnębiony. Biedna Heidi. Chciała się ze mną zobaczyć, chciała porozmawiać, przestraszyła się czegoś, a może domyśliła. O, nie mogę jej zostawić bez pożegnania, nie mogę umrzeć, zanim nie powierzę jej czyjejś opiece. Podszedł cicho do, sekret- do sekretarzyka i napisał, co następuje. Zapisuję Maksymilianowi Morelowi, kapitanowi spahisów, synowi mojego dawnego pryncypała Piotra Morela, armatora z Marsylii, sumę dwudziestu milionów franków, z której część przekaże swojej siostrze i szwagrowi, jeśli nie uzna, że taki nadmiar fortuny nie zaszkodzi ich szczęściu. Pieniądze te ukryte są w grocie na Monte Cristo. Jej sekret zna Bertuccio. Jeśli serce kapitana jest wolne, niech poślubi Heidi, córkę Alego, paszy Janiny. Wychowałem tę dziewczynę, kochając ją jak własną córkę. Ona zaś darzy mnie uczuciem jak ojca. Maksymilian Morel spełni w ten sposób bynajmniej nie moją ostatnią wolę, tylko moje ostatnie życzenie. Niniejszy testament uczynił już Heidi spadkobierczynią reszty mojej fortuny, majątków ziemskich, umeblowania moich pałaców i domów oraz lokat kapitału w Anglii, Austrii i Holandii. Po odjęciu wzmiankowanych dwudziestu milionów oraz zapisów dla służby, wartość tej fortuny będzie sięgać około sześćdziesięciu milionów. Kończył właśnie ostatnie zdanie, gdy usłyszał za sobą krzyk tak przeraźliwy, że pióro wypadło mu z ręki. Heidi, spytał, przeczytałaś to? Istotnie, jasne światło poranka obudziło dziewczynę. Wstała więc i podeszła do hrabiego. Dywan stłumił jej lekkie kroki. Panie mój, rzekła składając ręce, czemu piszesz o takiej porze? Czemu zapisujesz mi cały majątek? Czyżbyś mnie opuszczał? Aniele, muszę wyjechać w podróż, odparł Monte Cristo z trudną do opisania melancholią i czułością. Gdyby mnie spotkało coś złego, urwał. I cóż dalej? Zapytała dziewczyna niezwykłym dla niej, a tak stanowczym tonem, że hrabia aż drgnął. Cóż, gdyby stało mi się coś złego, chciałbym, aby moja córka była szczęśliwa. Heidi uśmiechnęła się ze smutkiem i potrząsnęła głową. Myślisz o śmierci, mój panie, prawda? Dziecko, jak mówi pewien mędrzec, to myśl zbawienna. Ale jeśli masz umrzeć, to zapisz sobie majątek komu innemu, bo jeśli umrzesz, niczego już potrzebować nie będę. Wzięła papier, rozdarła go na cztery części i rzuciła na środek salonu, po czym wyczerpana tak niezwykłym dla siebie dowodem energii upadła zemdlona na ziemię.
Monte Cristo pochylił się nad nią i chwycił w ramiona, a widząc tę bladość na pięknej twarzy, zamknięte oczy i bezwład ciała, po raz pierwszy dopuścił do siebie myśl, że Heidi kocha go może inaczej niż córka ojca. Niestety, szepnął z przygnębieniem, a więc jeszcze mógłbym być szczęśliwy. Zaniósł Heidi do jej pokoju i oddał zemdloną w ręce pokojówek. Wróciwszy do gabinetu, zatrzasnął drzwi i przepisał zniszczony testament. Gdy kończył, na dziedzińcu rozległ się turkot powozu. Monte Cristo poszedł do okna i ujrzał, jak z powozu wysiadają Maksymilian i Emanuel. O, prawda, rzekł do siebie. Najwyższy czas. I zapieczętował testament w trzech miejscach. Po chwili usłyszał w salonie kroki i poszedł otworzyć drzwi gabinetu. Na progu stanął Morel. Przyszedł dwadzieścia minut przed umówioną godziną. Może przychodzę trochę za wcześnie, panie hrabio, rzekł. Ale wyznam panu szczerze, że całą noc nie mogłem zasnąć ani na chwilę. Nikt zresztą u nas nie zmrużył oka. Aby dojść do siebie, trzeba mi było zobaczyć pańską odwagę i spokój. Monte Cristo nie mógł się powstrzymać wobec takiego dowodu przyjaźni i wyciągnął do kapitana już nie dłoń, ale obie ręce. Maksymilianie, rzekł, a w jego głosie brzmiało wzruszenie. To dla mnie piękny dzień, dzień, w którym czuję, że taki człowiek jak pan jest moim przyjacielem. Dzień dobry, panie Emanuelu. To jedzie pan ze mną, Maksymilianie? No do diabła, wątpił pan o tym? No, bo jeśli ja niesłusznie... Proszę słuchać. Patrzyłem na pana podczas całej tej wczorajszej sceny. Myślałem o pańskim spokoju przez całą noc i powiedziałem sobie, że albo słuszność jest po pańskiej stronie, albo uznamy, że ludzkim twarzom nigdy nie można wierzyć. Ale, panie Maksymilianie, Albert jest pańskim przyjacielem. Tylko znajomym, panie hrabio. Zobaczył go pan po raz pierwszy w dniu, w którym poznał pan i mnie. No tak, to prawda. I cóż z tego? Już o tym nie pamiętałem, aż mi pan musiał przypomnieć. Dziękuję, panie Maksymilianie. I hrabia uderzył raz w dzwonek. Weź to, rzekł do Alego, gdy ten się zjawił, i zanieś do mojego notariusza. Panie Maksymilianie, to mój testament. Po mojej śmierci dowiesz się, co zawiera. I jak to po pańskiej śmierci? Obruszył się Morel. E, przyjacielu, trzeba być przewidującym. Co robiłeś wczoraj po naszym rozstaniu? Byłem u Tortoniego, gdzie, jak się spodziewałem, zastałem Beauchampa i Chateau Renauda.
Przyznam ci się, hrabio, że chciałem się z nimi spotkać. No ale dlaczego, jeśli wszystko zostało ustalone? No, panie hrabio, proszę posłuchać. Sprawa jest poważna. Nie da się uniknąć tego pojedynku. Wątpiłeś pan w to? Nie. Albert znieważył pana publicznie, wszyscy już o tym mówią. Myślałem, że uda mi się zmienić broń z pistoletów na szpady. Pistolet jest ślepy. I udało ci się? Zapytał żywo Monte Cristo, bo zaświtał mu promyk nadziei. Nie, bo wiedzą, jak się pan świetnie fechtujesz. Ech, a, a kto mnie zdradził? Nauczyciel szermierki, których pana pobiłeś. Maksymilianie, czy widział pan kiedykolwiek, jak strzelam z pistoletu? Nie. No, to mamy jeszcze trochę czasu, niech pan patrzy. Monte Cristo wziął pistolety, które trzymał, gdy weszła Mercedes, przymocował do ściany asa treflowego i czterema strzałami trafił po kolei wszystkie cztery listki. Po każdym wystrzale Morel bladł coraz bardziej. Obejrzał kule, którymi Monte Cristo dokazał tych cudów zręczności i przekonał się, że były wielkości śrutu na, na sarny. O, to przerażające, rzekł. Popatrz no, Emanuelu. A zwracając się do Monte Christa dodał: hrabio, na litość, nie zabijaj Alberta. Ten nieszczęśnik ma matkę. To prawda, a ja nie mam matki. Słowa te wyrzekł takim tonem, że Morel aż zadrżał. O, pan został obrażony, to znaczy, że strzelasz pan pierwszy. Ja strzelam pierwszy? O, uzyskałem to, albo raczej wymogłem. Zrobiliśmy i tak dosyć ustępstw, nie mogli nam tego odmówić. Na ile kroków? Na dwadzieścia. Straszliwy uśmiech przemknął przez usta hrabiego. I dlatego liczę tylko na to, że Alberta ocali pańskie dobre serce, albo też pańska wspaniałomyślność, drogi przyjacielu. Wiedząc, jak pan strzela, mogę panu powiedzieć coś, czego nie mógłbym powiedzieć komu innemu, bo byłoby to śmieszne. Cóż takiego? Niech mu pan roztrzaska rękę, niech go pan zrani, ale niech go pan nie zabija. Posłuchaj mnie, Maksymilianie. Nie trzeba mnie namawiać, abym oszczędzał pana de Morcerf. Z miejsca oświadczam panu, że pan de Morcerf będzie tak oszczędzany, że wróci jak najspokojniej do domu z przyjaciółmi, a mnie... A pana? A mnie odniosą. No ale cóż znowu? Krzyknął Maksymilian, tracąc panowanie nad sobą. Tak, drogi Maksymilianie, potwierdzam. Pan de Morcerf mnie zabije. Morel spojrzał na hrabiego i widać było, że nic nie rozumie. A co się panu stało od wczoraj? To samo, co Brutusowi w przeddzień bitwy pod Filippi. Ujrzałem zjawę i ta zjawa, Maksymilianie, powiedziała mi, że już dosyć żyłem.
Maksymilian i Emanuel spojrzeli po sobie. Monte Cristo wyjął zegarek. No jedźmy, jedźmy, rzekł. Już pięć po siódmej, a pojedynek ma być o ósmej. Powóz już czekał. Monte Cristo wsiadł razem z sekundantami. Kiedy przechodzili korytarzem, Monte Cristo zatrzymał się przed jakimiś drzwiami, zdając się nasłuchiwać. Maksymilian i Emanuel dyskretnie podeszli kilka kroków do przodu. Posłyszeli jednak szloch, na który hrabia odpowiedział westchnieniem. Gdy stanęli na miejscu, była ósma. Jesteśmy, rzekł Morel, wyglądając z powozu. I to chyba jako pierwsi. Niech mi pan wybaczy, odezwał się Baptysta, który pojechał z nimi, trzęsąc się z trwogi. Ale tam pod drzewami widzę chyba powóz. Monte Cristo wyskoczył lekko na ziemię i wyciągnął rękę, aby pomóc Emanuelowi i Maksymilianowi. Maksymilian przytrzymał w dłoniach rękę hrabiego. Brawo, rzekł. Podoba mi się taka pewna ręka u człowieka, którego życie zależy od słuszności jego sprawy. No, no tak, odezwał się Emanuel. Są tam jacyś dwaj młodzi ludzie, przechadzają się, jakby na kogoś czekali. Monte Cristo pociągnął Morela za rękę i zatrzymał go z tyłu. Maksymilianie, zapytał, czy pańskie serce jest wolne? Morel spojrzał zdziwiony na hrabiego. Nie chcę, przyjacielu, żebyś mi się zwierzał. To tylko proste pytanie, odpowiedz mi tak lub nie, to wszystko, o co cię proszę. Kocham pewną panienkę. Bardzo ją kochasz? Nad życie. Cóż, jeszcze jedna moja nadzieja mnie omyliła. I wyszeptał z westchnieniem. Biedna Heidi. Hrabio, naprawdę, zawołał Morel. Gdybym nie znał pana dobrze, sądziłbym, że nie jest pan tak odważny, jak sądziłem. Bo myślę teraz o kimś, kogo opuszczam, dlatego westchnąłem. Ejże, Maksymilianie, czy to przystoi żołnierzowi tak źle się znać na odwadze? Sądzisz, że mi żal życia? Życie czy śmierć to dla mnie nieważne. Dwadzieścia lat spędziłem między życiem a śmiercią. A zresztą bądź spokojny, jeśli to nawet była słabość, to nikt poza panem jej nie ujrzy. Wiem, że świat to salon, z którego trzeba wyjść grzecznie i uczciwie, to znaczy ukłonić się i zapłacić wcześniejsze wszystkie długi z hazardu. No taką mowę to rozumiem, ale, ale wziął pan ze sobą broń? Ja? A po co? Sądzę, że przynieśli ją ci panowie. No pójdę zapytać. Dobrze, ale pamiętaj, nie wchodź w żadne układy. O, niech pana o to głowa nie boli. Morel skierował się w stronę Baszampa i Chateau Renauda. Widząc to, sami podeszli kilka kroków. Przywitali się, jeśli nie przyjaźnie, to z pewnością grzecznie. No, panowie darują, zagadnął Morel, ale nie widzę pana de Morcerf.
Dziś rano dał nam znać, odparł Château Renaud, że dołączy do nas już na miejscu. Beauchamp wyjął zegarek. Pięć po ósmej, stwierdził. To nie jest jeszcze wielkie spóźnienie, panie kapitanie. O, nie mówiłem tego wcale w tej myśli, odparł Maksymilian. A zresztą patrz pan, przerwał Château Renaud, nadjeżdża powóz. Istotnie, aleją łączącą się ze skrzyżowaniem, na którym stali, zbliżał się powóz. Konie biegły tęgim kłusem. Panowie macie zapewne ze sobą pistolety, upewnił się Morel. Pan de Monte Cristo oświadczył, że zrzeka się prawa do użycia swojej broni. Przewidzieliśmy tę delikatność ze strony hrabiego, odpowiedział Beauchamp. Przywiozłem pistolety, które kupiłem niedawno, sądząc, że mogą mi się przydać w podobnej sprawie. Są całkiem nowe, nikt z nich jeszcze nie korzystał. Chce pan je obejrzeć? O, skoro mówisz pan, rzekł z ukłonem, że pan de Morcerf nie zna jeszcze tej broni, to przecież pańskie słowo mi wystarczy. Panowie, odezwał się Château Renaud, to nie Morcerf przyjechał, ale do diabła France i Debray. Wyżej wymienieni podeszli. Wy tutaj? Rzekł Château Renaud, ściskając im dłonie. A co to za przypadek? Albert prosił nas, abyśmy się stawili na miejscu spotkania, wyjaśnił Debray. Beauchamp i Château Renaud spojrzeli po sobie zdziwieni. Panowie, chyba rozumiem, rzekł Morel. Wczoraj po południu odebrałem list od pana de Morcerf, abym przyszedł do opery. No i ja też, odpowiedział Debray. I ja też, powiedział Franz. No i my też, odezwali się Château Renaud i Beauchamp. Chciał, abyście byli obecni przy wyzwaniu, rzekł Morel. A teraz chcę, abyście byli świadkami pojedynku. No, no tak, odezwali się wszyscy. Masz pan rację, panie Maksymilianie, chyba dobrze odgadłeś. No ale mimo to, mruknął Château Renaud, Alberta jeszcze nie ma. Spóźnił się już dziesięć minut. No, oto i on, zawołał Beauchamp. Jedzie konno, tak pędzi, że koń niemal szoruje brzuchem po ziemi, a za nim lokaj. Co za nieostrożność, obruszył się Château Renaud. Jechać konno przed walką na pistolety. A tyle go uczyłem. No, popatrzcie tylko, zawtórował Beauchamp. Kołnierz wystaje mu spod halsztuka, frak rozpięty, biała kamizelka. Dlaczego sobie jeszcze kółka nie wymalował na brzuchu? Jeszcze łatwiej byłoby celować. Tymczasem Albert był już tylko dziesięć kroków od grupki świadków. Zatrzymał, zatrzymał konia, zeskoczył i rzucił cugle służącemu. Był blady, oczy miał zaczerwienione i podpuchnięte. Widać było, że przez całą noc ani na chwilę nie zmrużył oka. Dziękuję panowie, żeście raczyli przyjechać, rzekł. Wierzcie, że jestem wam niezmiernie wdzięczny za ten dowód przyjaźni. Gdy Albert do nich podszedł, Morel odszedł kilka kroków w tył i stanął na uboczu. I panu też dziękuję, panie kapitanie, ciągnął Albert. Niech pan podejdzie. Nie jest pan tu zbyteczny.
O, może pan o tym nie wie, rzekł Maksymilian, ale jestem sekundantem pana de Monte Cristo. No, nie byłem pewien, ale domyślałem się. Tym lepiej. Im więcej będzie tu ludzi honoru, tym bardziej będę się cieszył. Panie kapitanie, wtrącił Chateau Renaud, może pan teraz powiedzieć panu hrabiemu, że pan de Morcerf już przyjechał i że jesteśmy do jego dyspozycji. Morel ruszył, by spełnić polecenie. Beauchamp wyjmował z powozu pudło z pistoletami. Zaczekajcie, panowie, rzekł Albert. Muszę najpierw powiedzieć dwa słowa panu hrabiemu de Monte Cristo. Na osobności? Zapytał Morel. Nie, przy wszystkich. Świadkowie Alberta spojrzeli po sobie zdumieni. Franz i Debray wymienili szeptem parę słów, a Morel, uradowany z tak nieoczekiwanego obrotu rzeczy, podszedł do hrabiego, który przechadzał się z Emanuelem w bocznej alejce. A czegóż on chce ode mnie? Zdumiał się Monte Cristo. Nie wiem, ale chcę z hrabią pomówić. O, byle tylko nie kusił Boga jakąś kolejną zniewagą. Nie myślę, aby miał taki zamiar, odrzekł Morel. Hrabia poszedł więc naprzód w towarzystwie Maksymiliana i Emanuela. Spokój i pogoda malujące się na jego twarzy stanowiły osobliwy kontrast ze wzburzeniem Alberta, który kierował się właśnie w jego stronę. Czterej sekundanci szli za nimi. Albert i hrabia stanęli w odległości trzech kroków od siebie. Zbliżcie się, panowie, odezwał się Albert. Pragnę, byście nie uronili ani słowa z tego, co będę miał zaszczyt powiedzieć panu hrabiemu. Chcę bowiem, abyście rozgłosili wszystkim to, co powiem, choćby nawet wydało się to wam bardzo dziwne. No, słucham pana, rzekł hrabia. Panie hrabio, zaczął Albert drżącym z początku głosem, który z każdą chwilą nabierał jednak większej pewności. Zarzuciłem panu, żeś rozgłosił publicznie, co mój ojciec czynił w Epirze. Nie sądziłem, abyś miał pan prawo go karać, niezależnie od tego, jaką winę ponosi. Ale dziś wiem już, że miałeś do tego prawo. Skłoniła mnie do tego wyznania nie zdrada Fernanda Mondego wobec Alipaszy, ale zdrada, jakiej rybak Fernand dopuścił się wobec ciebie, bo pociągnęła za sobą niezwykłe nieszczęścia. A więc i mówię panu i głośno oświadczam, miałeś pan prawo do zemsty na moim ojcu, a ja, jego syn, dziękuję ci, że twoja zemsta ograniczyła się tylko do tego. Gdyby z jasnego nieba padł pomiędzy widzów tej sceny grom, nie zdumiałby ich tak, jak oświadczenie Alberta. Monte Cristo powoli wzniósł oczy ku niebu Z wyrazem nieskończonej wdzięczności. Nie mógł pojąć, jak porywczy charakter Alberta, który tak zuchwale zachowywał się wśród rzymskich bandytów, mógł się nagiąć do takiego upokorzenia. Domyślił się, że stało się to pod wpływem Mercedes i zrozumiał, dlaczego szlachetna kobieta nie sprzeciwiła się jego ofierze. Wiedziała, że nie będzie musiał jej dokonać. A teraz, ciągnął Albert, jeśli uznajesz pan, że moje przeprosiny ci wystarczą, proszę, podaj mi rękę. Posiadasz pan, jak się zdaje, najwyższą z zalet. Nieomylność. Sądzę, że zaraz po niej idzie jednak umiejętność przyznawania się do błędu, ale to, że się przyznałem, dotyczy tylko mnie. Działałem zgodnie z prawami ludzkimi, ale pan działałeś zgodnie z prawami bożymi. Anioł tylko mógł jednego z nas uratować od śmierci i ów anioł zstąpił z nieba. A jeśli nie po to, by nas połączyć więzią przyjaźni, niestety fatalny los to uniemożliwił, to przynajmniej więzią wzajemnego szacunku. Monte Cristo poczuł łzy w oczach. Wzruszenie uniosło mu pierś. Wyciągnął do Alberta rękę. Albert pochwycił ją i uścisnął z szacunkiem pomieszanym z trwogą. Panowie, rzekł, pan de Monte Cristo zechciał przyjąć moje przeprosiny. Postąpiłem wobec niego porywczo. Porywczość to zła doradczyni, postąpiłem źle. Teraz błąd ten naprawiłem. Mam nadzieję, że świat nie uzna mnie za tchórza, ponieważ zrobiłem to, co nakazywało mi sumienie. Ale w każdym razie, gdyby ktoś pomylił się na mój temat, dodał, podnosząc dumnie głowę, jakby rzucał wyzwanie zarówno przyjaciołom, jak i wrogom, będę się starał prostować te mylne opinie. A cóż to się mogło stać dziś w nocy? Zapytał Beauchamp Chateau Renauda. Zdaje mi się, że odgrywamy tu bardzo smutną rolę. No tak, to co zrobił Albert jest albo bardzo nędzne, albo bardzo piękne, odparł Raoul. E, do licha, zwrócił się do Franza Debray. O co w tym chodzi? Jak to? Hrabia Monte Cristo odkrywa niesławą pana de Morcerf i w oczach jego syna miał do tego prawo? Ależ gdyby moja rodzina miała na sumieniu dziesięć takich Janin, i tak bym uważał, że mam tylko jeden obowiązek – stanąć do dziesięciu pojedynków. A Monte Cristo pochylił głowę, opuścił bezwładnie ręce i zgięty pod ciężarem ponad dwudziestu lat wspomnień, nie myślał ani o Albercie, ani o nikim z obecnych. Przed oczyma stała mu wciąż ta odważna kobieta, która przyszła błagać o życie dla syna i której on chciał złożyć w ofierze swoje. A ona ocaliła go, odkrywając przed synem straszliwą tajemnicę rodzinną, która mogła na zawsze zniszczyć w chłopcu szacunek do ojca. I znów opatrzność, wyszeptał. O, dopiero dziś jestem pewien, że to Bóg mnie tu przysłał.